Czy powinno się zaczekać z wydaniem książki? Czasami jak przeglądam TikToka, to pojawiają mi się na przykład osoby, które promują, aby zaczekać ze swoją pierwszą książką. Czy to jest dobry pomysł? Tak, uważam, że tak. To wcale nie jest taki głupi pomysł. Nie chodzi o to, że mamy ją nigdy nie wydawać. Przeciwnie. Mogę jednak powiedzieć na swoim przykładzie, że jakbym mogła cofnąć czas, to zapewne wstrzymałabym się jeszcze tak z kilka miesięcy z wydaniem. Nie, nie dlatego, że jest zła, bo ją lubię i cieszę się, że ją wydałam. Natomiast z biegiem czasu i doświadczeniem, które obecnie mam, uważam, że mogłabym ją jeszcze dopracować. No chyba że każdy autor po wydaniu swojej książki mówi tak samo. Uważam natomiast, że drugi i trzeci tom jest już bardziej dopracowany. Bo jak już wspomniałam wcześniej, pierwszy tom został wydany w dwa tysiące osiemnastym roku, a drugi w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Więc ta rozbieżność czasowa jest na korzyść. Nie należy też wydawać książki pod wpływem emocji. Na przykład, żeby coś komuś udowodnić. Tak jak ja to zrobiłam. Można wtedy łatwo wpaść i trafić na oszustów. Także jeśli planujecie swoją własną książkę, skupcie się na niej. Niech Was nic nie rozprasza. Nie róbcie tego pod wpływem impulsu, a tylko wtedy, kiedy będziecie gotowi.